Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Kochani, coraz bardziej zbliżamy się już do świąt wielkanocnych i wszystko wskazuje na to, że te święta wielkanocne będą bardzo, bardzo nietypowe dla każdego z nas. No ale taki czas nam przyszedł i w tym czasie też trzeba w jakiś sposób się odnaleźć, ale przede wszystkim jest to czas, w którym mamy odnaleźć Pana Boga, albo inaczej, pozwolić Panu Bogu siebie odnaleźć. Bo Bóg chce wejść w historię każdego z nas, chce każdego z nas doprowadzić do poznania Jego istoty, kim On jest i czego tak naprawdę On chce dla nas i jakie obietnice nam zostawia. Dlatego też jedną z tych form takiego spotkania z Panem Bogiem są też te nasze codzienniki, które tutaj przeżywamy. No dobra. Czas zmierzyć się ze Słowem Bożym, a już od kilku dni w Kościele rozważamy Ewangelię Świętego Jana i dzisiejszy fragment, który będziemy rozważać, pochodzi z 10 rozdziału. Posłuchajmy tego fragmentu. Żydzi porwali za kamienie, aby Jezusa ukamienować. Odpowiedział im Jezus: ukazałem wam wiele dobrych czynów, które pochodzą od Ojca. Za który z tych czynów chcecie mnie ukamienować? Odpowiedzieli mu Żydzi: nie kamienujemy cię za dobry czyn, ale za bluźnierstwo, za to, że ty, będąc człowiekiem, uważasz siebie za Boga. Odpowiedział im Jezus: czyż nie napisano w waszym prawie, ja rzekłem, bogami jesteście? Jeżeli Pismo nazwało bogami tych, do których skierowano Słowo Boże, a Pisma nie można odrzucić, to czemu wy o tym, którego Ojciec poświęcił i posłał na świat, mówicie bluźnisz, dlatego że powiedziałem, jestem Synem Bożym? Jeżeli nie dokonuję dzieł mojego Ojca, to mi nie wierzcie. Jeżeli jednak dokonuję, to choć nie wierzylibyście mi, wierzcie moim dziełom, abyście poznali i widzieli, że Ojciec jest we mnie, a ja w Ojcu. I znowu starali się go pojmać, ale on uszedł z ich rąk i powtórnie udał się za Jordan, na miejsce, gdzie Jan poprzednio udzielał chrztu i tam przebywał. Wielu przybyło do niego, mówiąc, iż Jan wprawdzie nie uczynił żadnego znaku, ale wszystko, co Jan o nim powiedział, było prawdą i wielu tam w niego uwierzyło. Oto słowo Pańskie. Od kilku dni Jezus dosyć mocno wchodzi w konflikt z faryzeuszami, w ogóle z Żydami.
I dzisiaj widzimy już taką dosyć ostrą konfrontację. Wiecie, tak zastanawiałem się, dlaczego Chrystus nie odpuszcza. Dlaczego w tych sytuacjach takich konfliktowych nie mówi sobie, no dobra, to może dam spokój, może nie będę wywoływał żadnej awantury, może nie będę tutaj stał tak bardzo mocno przy swoim i spróbujemy dialogu, spróbujemy jakiegoś takiego zastanowienia się, czy może ta druga strona nie ma racji. I dzisiejsza Ewangelia odpowiada na to pytanie, przynajmniej mnie osobiście, bardzo mocno. Zobaczcie, czego dotyczy ta dzisiejsza Ewangelia, bo widzimy tutaj Żydów, którzy chcą Jezusa ukamienować. Jezus zadaje im konkretne pytanie, za który z tych czynów? Bo przecież widzieliście, byliście świadkami tego, że uzdrawiałem chorych, że wskrzeszałem umarłych, że przywracałem wzrok ślepym, że oczyszczałem trędowatych i tak dalej, i tak dalej. Czy to są złe czyny? Czy za te czyny chcecie mnie ukamienować? Oni mówią, nie za czyny. Nie jesteśmy w stanie podważyć tego, że twoje czyny były złe, ale za jedno chcemy cię ukamienować. Za to, że jesteś bluźniercą, za to, że ty, będąc człowiekiem, czynisz siebie Bogiem. I tutaj zaczyna być spór o bardzo, ale to bardzo konkretną część misji samego Chrystusa. I to jest też, myślę, że walka, która dotyczy każdego z nas. Mianowicie chodzi tutaj o pewną tożsamość. Jezus w dzisiejszej Ewangelii broni swojej własnej tożsamości. Żydzi mówią, nie jesteś Synem Bożym, nie jesteś Bogiem, jesteś zwykłym człowiekiem, oszukujesz nas, bluźnisz przeciwko Panu Bogu. Uderzają w sedno, w istotę jestestwa samego Chrystusa. Co robi Chrystus w tej sytuacji? Chrystus idzie nad Jordan, w miejsce, gdzie Jan udzielał chrztu. To jest bardzo ważna informacja. Dlaczego? Dlatego, że to właśnie tam rozpoczęła się publiczna działalność Chrystusa. To właśnie tam Chrystus, wychodząc z tej rzeki po chrzcie, którego udzielił mu Jan, usłyszał słowa: Ty jesteś mój syn umiłowany, w tobie mam upodobanie. Czyli niejako Chrystus w konfrontacji z tym atakiem, atakiem świata, atakiem złego, atakiem ludzi na jego tożsamość, on wraca do źródła, z którego wywodzi się jego też tożsamość, jakby do miejsca, w którym otrzymał potwierdzenie swojej własnej tożsamości, tego, że jest Synem Bożym, tego, że został przez Boga jakby namaszczony do tego, żeby wypełnił to dzieło, którego się podejmuje, tak? On jako Syn Boży, on, Chrystus, który odarł się z całego tego majestatu boskiego, stał się jednym z nas. On przyszedł po to, żeby dopełnić tego dzieła, którym jest zbawienie człowieka.
Walka o tożsamość jest kluczowa do tego, żeby sobie odpowiedzieć na pytanie, kim ja jestem, po co ja żyję na tym świecie, jaki jest sens mojego własnego życia i dokąd zdążam. Jaka jest moja misja życiowa, czyli jakie jest moje powołanie, czyli tak naprawdę co jest szczęściem dla mnie samego. Moi drodzy, ta dzisiejsza Ewangelia dla nas jest bardzo, ale to bardzo ważna. Dlaczego? Dlatego, że my też w tym świecie otrzymujemy bardzo duże, mocne ciosy w doświadczenie naszej tożsamości. Ja jako chrześcijanin, jako katolik <clears throat> bardzo mocno gdzieś jestem atakowany przez ten świat, tak zresztą jak każdy z nas, i atakowany właśnie w punkcie doświadczenia swojej własnej tożsamości. Jak to się odbywa? Słuchajcie, kiedyś miałem taką sytuację, rozmowę z takim młodym człowiekiem, 18-letnim, który mówi do mnie takie słowa. Kiedyś, proszę księdza, dostałem taką dosyć mocny cios, strzał od mojego ojca. On w jakimś przypływie jakiejś pijackiej, prawda, furii, wściekłości, złości, wykrzyczał mu prosto w twarz: nie jesteś moim synem. I ten chłopak mówi, proszę księdza, to był najmocniejszy, strzał we mnie, w moje serce. Mówi, nic mnie tak nie zabolało, żadne bicie, żadne bójki, żadne jakieś takie sytuacje, w których coś mnie bolało. Nic mnie tak nie zabolało, jak właśnie te słowa. Te słowa uderzyły w moje serce. To sprawiło, że jakby wewnętrznie gdzieś umarłem. Moi drodzy, to jest klucz do zrozumienia tego, kim jesteś. To jest twoja tożsamość. Dzisiaj Chrystus daje ci znak, daje ci pewną naukę, bo będzie ten świat atakował twoją tożsamość. Będzie atakował przez różne sytuacje, przez takie rozwodnienie Ewangelii, przez to, że będzie cię atakował przez grzech, przez pokusy, przez ataki innych ludzi, przez to, że inni ludzie będą wystawiać cię na próbę, że będą mówić, kim ty jesteś, że w ogóle to chrześcijaństwo jest bez sensu w twoim życiu, że daj sobie spokój, zobacz, ten świat już w ogóle nie żyje tym, co mówi Kościół. Żyj po swojemu, bądź panem swojego własnego losu, odrzuć to wszystko, co cię krępuje, bo przecież cała wiara, wszystko, co jest związane z wiarą, z Chrystusem, z Ewangelią, to jest to jedna wielka złota klatka, i że wszyscy chcą cię mieć na uwięzi, prawda, i tak dalej, i tak dalej. Będą atakować twoją tożsamość. Tylko teraz jak się przed tym bronić? Jezus nam dzisiaj pokazuje, trzeba wrócić do źródła, a tym źródłem dla nas jest nasz chrzest.
To na Chrzcie Świętym Bóg wejrzał na nas i powiedział do nas po imieniu. Katarzyno, Franciszku, Sławku, nie wiem, Beato, Witoldzie, jesteś moim synem, jesteś moją córką, jesteś moim dzieckiem. Ja Ciebie kocham. I ta obietnica będzie trwała do końca tego świata, przez całą wieczność, bo Bóg jest wierny swojemu słowu, a Bóg wyrzekł to słowo do ciebie. I teraz w momencie, kiedy się zaczynasz gubić, w momencie, gdzie, nie wiem, twoje drogi życiowe doprowadzą cię do jakiegoś zakrętu czy do jakiejś ślepej uliczki, kiedy tak jak ten syn marnotrawny, nie wiem, zmarnujesz swoje dziedzictwo, wszystko stracisz, wszystko zepsujesz i nie wiesz, co zrobić. Wróć do momentu, do tego początku, do źródła, tam, gdzie została ci nadana tożsamość jako dziecka Bożego. Nie bój się Pana Boga. Może znajdujesz się dzisiaj w takiej sytuacji. Może wiele takich jest pokus w tobie, żeby to wszystko zostawić, żeby zarzucić to życie z Panem Bogiem, że może twój grzech, te twoje słabości, upadki sprawiły, że nie czujesz się godny tego, żeby się nazywać dzieckiem Bożym. Nie wierz w to, bo to nieprzyjaciel próbuje ciebie atakować i próbuje cię od Pana Boga oddzielić. Bóg jest zawsze wierny swojemu słowu. Jego miłość, jeżeli jest dana, dana jest na zawsze. To my jesteśmy w stanie odrzucić tę miłość, to my jesteśmy w stanie tę miłość gdzieś tam zdeptać. Ale Pan Bóg zawsze daje nadzieję. Tylko w Bogu, w żadnym innym człowieku, w żadnej instytucji, w żadnej jakiejś ideologii czysto ludzkiej nie odnajdziemy swojej własnej tożsamości. Tylko Pan Bóg jest w stanie nam objawić to, kim my tak naprawdę jesteśmy w Jego oczach i czym jest nasze życie, które pochodzi od Niego, które jest Jego darem. Tak mówiłem ostatnio, że będzie krócej, ale niestety <laughs> nie jest krócej. Przepraszam Was. Spróbujemy następnym razem. Nie wiem, czy się uda. Nie obiecuję już. No ale walczmy o tą naszą tożsamość. Wracajmy do Boga, chwyćmy się Chrystusa i tam w Nim odnajdujmy odpowiedzi na te wszystkie pytania dotyczące naszego życia, naszego istnienia. I w Nim znajdziemy pokój. W Nim znajdziemy rozwiązanie wszystkich naszych problemów. Może nie tyle, że On je rozwiąże za nas, ale On da nam siłę i mądrość do tego, żebyśmy podjęli właściwe kroki i właściwe działania. Życzę Ci dobrego, błogosławionego dnia. Szczęść Boże, dbajmy o siebie, pilnujmy się w tym czasie, zostańmy w domu. Pamiętajmy o tym, że jesteśmy odpowiedzialni i za siebie, ale też za innych, których Pan Bóg stawia na naszej drodze. Dobrego dnia. Szczęść Boże.